Cześć moi drodzy, ja jestem Atreu, witam w kolejnym odcinku z Railway Empire. Wczytuje się mapka, proszę bardzo. Zadanie to połączyć Mississippi, czy brzegi na Mississippi połączyć, w sensie by most rzucić, zrobić tutaj, kurde, dobra, lecimy dalej. Potrzebuję na zadanie dziesięć firm obszarów wiejskich, dwieście pięćdziesiąt ludzi przy, przy połączyć, pięćdziesiąt ładunków, to pewnie będę później. Toledo sto tysięcy, Chicago, Saint Louis, Louisville, kup jedną z firm konkurencji. No dobra, mamy tutaj Louisville. Tu bym pewnie potrzebował jakiegoś kukurydzy, aha, trochę kukurydzy potrzeba. Teraz możemy do Indianapolis się też wpiąć. Pozwolę sobie wyjechać, na razie tutaj o. Pozwolę sobie wyjechać. I pozwolę sobie zbudować od razu na dzień dobry stację. Chyba zrobię tu i zrobię to po prostu w jednym tym. Także równo z drogą, pyk. Od razu sobie roz-, ten naprawczy. Powiększymy i lecimy sobie pyk. To dużo zjadło. Chociaż osiemdziesiąt tysięcy to jest dużo jeszcze, pyk. A tutaj kawałek, nie mam kawałek wspólnego toru, kurde. A tu się wryli, Jezus Maria. Trochę głęboko. No dobra, no. Nie mogę, kurde. Też nie mogę. To tu postawię jeden. Ale w kukurydzę może zrobię. Jezu. Jak to się wryło, powiem wam. Lokomotywa, Filadelfia. Konduktor. A nie ma zadań, to dawaj, chodź. Nie wiem, czy to działa, ale się...
A little bit of cheating adds spice to our little game.
Co to było? Jezus Maria, co to za twarz? Kto tu jest za to? To, to musi być jakaś halloweenowa. <laughs> Tak, dobra, mamy Halloween, także witam. Kto to jest? Pomarańczowa czy żółta? Żółta. A z tym tunelem tutaj napierdziela. Dobra.
Dobra, tutaj zasobów operacyjnych nie ma, ta lokomotywka. To, że postawmy wie, wie, wieżę. Więc mało kukurydzy tu już jedzie. Nie wiem, czy jej nie eksploatuję za, za bardzo. Kreatywna <laughs> księgowość. Z fabryk, a ja nie mam fabryk. Nie mam fabryk. To moje badania, nie za wiele. Dobra, i coś tutaj z, tu mięso no, trzeba przywieźć. Tak, mięso trzeba przywieźć stąd na przykład. Tu wozić ludzi z towarami na przykład wtedy. Dobra, i tutaj damy sobie restauracyjny, chłodny i pocztowy. No nie wiem, o co chodzi tutaj. Nie, nie wiem dlaczego, ale no dobra. Piękny po prostu jest ten tunel, taki wąwóz, cudowne. Osuwiska jak się patrzy. Toledo rezygnuje z kolei, o.
Oh, I didn't think that reporter would actually write something so nasty about you.
O, wykupiła mi tego. No dobra. Mam badanka. Mogę pociąg? Nie, nie mogę pociągu. Premię dla pracowników. Niech będzie. Wynalazca. Dobra, sto punktów innowacji. Niech na razie, na razie postoi, poleży. Ale widzę, muszę tą kreatywną księgowość zrobić. Promotora też możemy tutaj złapać. Dreamliner, nowy rekord, dobra.
Tu muszę wpaść, tu muszę mieć dwieście Dragona. Dopiero potem mogę sobie Renslera mieć. No dobra. Tu miałem jeszcze y, dowieść tą. Mięso miałem dowieść. I tu po taniości walniłem mijanę po prostu i tyle. Po taniości czterdzieści koła za mijankę, no. A niech przejedzie ten pociąg. Nie wiem, w którą jest stronę. Tą stronę, dobra. No i dobra, zobaczymy, jak sobie tu poradzą te sto czterdzieści. Bo to chyba szybszy pociąg jest wynaleziony, to chyba o to chodzi.
My spy informed me that you need to urgently clean up your research department. Those secret construction plans are lying all over the place.
Piękne są te twarze po prostu. Tutaj to oczywiście potrzebuję zbudować sobie tą wieżę, bo nie ma. Personel biura, inżynier. Bierzemy do biura. Louisville rośnie, rośnie. Dobra, budujemy buty, mięso zaraz będziemy chyba wozić. Popsuł się.
This darn technology throws a wrench in the works too often, doesn't it?
To też nie ma wieży. Nie. Jeszcze potrzebuję, we wrześniu pewnie będzie.
To jest budynek naprawczy. Już jest. Siostry wyścigowe. Bo się tu zaczynają psuć w Indianapolis. Czego potrzeba Toledo? Drzewa chyba potrzeba. Aha.
Oh, I didn't think that reporter would actually write something so nasty about you.
Tutaj nie ma drzewa. No dobra. Mamy Dragona.
Oh, this new locomotive looks adventurous.
Nowym stanem federalnym, Kalifornia, proszę bardzo. Mamy jeszcze Grand Rapids. Chicago można by połączyć Grand Rapids tutaj. Chyba mi nie stać. To do towarów Dragon. Mamy Express Rentler. Czyli Renslera trzeba będzie zrobić na mm, tą wszystkie ekspresowe trasy między Chicago a Toledo. O! Tu się przekopują, widzę Madison. A tu się nie mogę kupować. Muszę mieć tutaj... A to zrobić. To są obszary wiejskie, nie wiem. Mogę jeszcze piwo dowieść, bo tu nie wiem, znaczy zboże na piwo. Stąd. To już widzę, most trzeba będzie zrobić. No ale cóż. sto tysięcy. Na razie czekamy. I bawełnę też trzeba będzie przywieźć, tak? Tak. A tak to wkleić. Yy, nie, damy tańszą. Prędkość nie jest tu potrzebna w konduktorze. Konserwację. Niech będzie inżynier.
Trzy, dobra. Dobra, jedzie na alkohol, okej. Czy możemy bawełnę tu wrzucić? Nawet musimy. Pytanie, czy on wie, wiedzie, dobra. No ja mam stówę, o.
I would have chosen something far more exquisite.
Ekspresówkę chyba damy tutaj. Tola do Chicago. Niech tylko dojedzie, się sprzeda i wymienimy ten pociąg.
Oh no, what bad luck.
Damy lokomotywę, proszę bardzo, trzydzieści tysięcy. Konduktor zajęty, palacz nie, inżynier e, zajęty. I bakardę jeszcze damy. Ekspresówki. Dawaj teraz, super lokomotywa. Proszę bardzo, jaka ładna. Elegancko, czterdzieści mil na godzinę. To nie jest z górki. Ja nie, ja nie wiem, czy by ludzie to tak y, wry, wrywywali się w pod tutaj w ziemię, nie wiem. Ten mi wiezie cokolwiek. Tak muszę rozbudować tą stację. Bo bym chciał pana bawełnę na przykład. To bym wrzucił na ten skrajny tor. I pana bawełnę mógłbym już tutaj wrzucić. Chciałbym zahaczyć o jakby to, to i żeby tutaj tą wieżę zaopatrzeniową załapać. Spróbujmy. To dwadzieścia trzy tysiące. Trzeba poczekać. Toledo Railway rozszerza sieć, proszę bardzo, to my.
sto sześćdziesiąt, dobra.
You do know that the two rails have to run parallel to each other, right? Looks pretty amateurish to me.
No, mnie ktoś tutaj chciał po, po, oj. Pan, panie, ja wiem wszystko, słuchaj. Dobra, to to możemy sobie już wrzucić ten tor w ten. Proszę bardzo. A ten tor dorzucimy, dociągniemy tu. Tak, guzik. Teraz tak. Za trzynaście. No, świetnie, nie połączyłem torów, a jestem dzban. Dobra, i teraz musimy zarobić pieniądz. E, i będziemy targać sobie tutaj pana bawełnę.
This darn technology throws a wrench in the works too often, doesn't it?
Coś mi ukradli. Księgowy jest, to, to biura chyba. Tunele. Nie wiem, czy mi się przyda. Księgowy by się przydał do aukcji. Premię. sto trzydzieści tysięcy. Ktoś tu robi alkohol. Mamy awarię z stan. Co tak zrobimy? Bo widać trzeba. Dobra. Czekamy zatem na pociąg. Prawy paczek. Kurde no, dwadzieścia pięć. Nie stać mi na to. Dawaj. Badanko. Hamulec hydrauliczny, dawaj.
I wanted to help you reduce your monthly labor costs.
cztery na dziesięć. Naprawdę cztery? Raz, dwa, trzy, cztery. No cztery na dziesięć, jak nic. Jak mordę strzelił. cztery na dziesięć.
Potrzeba drzewa i desek. Skąd ja ci drzewo wezmę, stary? Skąd ja ci <laughs> wezmę drzewo? Tu jest drzewo. Na zboże ktoś potrzebuje tutaj. Tu potrzeba kłód.
I see you've managed to expand your rail network in the East.
O, zobacz.
That's more than I expected of you. I hear the bridge over the Mississippi has been approved.
O, Rock Island mogę połączyć.
However, the Mississippi is a land border and we must respect it. Constructing a bridge over it might be doable, but it's a huge amount of work. Otherwise, you'd have to supply the construction site at Rock Island with materials and build another line there just for that. That's really not worth it.
Od razu rozbudujemy sobie. I od razu się będziemy łączyć yy, pociągiem Chicago, Rock Island. Tu muszę mieć zboże dostarczyć. Od razu widzę, muszę kłody też dowieść. Także od razu kukuryczkę sobie dodamy.
You're building a station here.
Dobra.
Well, you have to make your own mistakes.
Już się mi ktoś wczepił tutaj, skubańce, patrz. No nie stać mnie. Czemu tak? To jest tak krzywo? Odrobinę. O Jezu. Dobra, więcej niż odrobinę. Czemu takie drogie? A krótkimi odcinkami to trzeba. Kto to zbudował? A to, a, a, a! Tam już tutaj stację, tak? A. No dobra. Tu będę miał dwie i dobra.
Dobra, niech jedzie. Co tutaj mogę zrobić? Instrukcja dla pociągu, poczta, konserwacja. Coś, coś, coś jest.
I started out with a little sailboat. I used this to ferry passengers and goods between Staten Island and Manhattan.
Saint Louis połączyć.
That's how I built my reputation, and yes, that's also how I got my title Commodore. I was sixteen years old at the time.
Fantastycznie, dzisiaj niezmiernie. Saint Louis dostaniemy sto czterdzieści koła. Dobra, spróbujemy wjechać z Chicago. sto dwanaście, dobra. Wyjechany z Chicago. Teraz zrobimy pociąg.
When I first started out, nobody took me seriously. Cornelius, whose family of Dutch farmers emigrated to America, but I showed them all.
Bardzo ładnie, panie Korneliuszu. Szkoda, że mam tutaj... Dobra, to tu będę woził drewno i tyle. Headhunter. Podkrada pracowników. No okej. Odwoływacze też mamy. Bojaźliwy obrońca. Znaczy ten ochroniarz. No fantastycznie. Dobra, i tu mamy stację kolejkową. To tutaj musimy zrobić sobie drzewo. Już jest, będzie wesoło. Już mi się robi jakiś most.
sto dziewiętnaście. No dobra, poczekamy. Poczekane. Nie wiem, czy na tą stację. Mam nadzieję, że na tą stację muszę to zrobić.
Faster and faster all the time. That has nothing to do with traveling in style.
Nowy, nowy rekord, czterdzieści osiem mil, dobra. No chyba to jest drewno, nie? Drzewo. Drzewo. Yy, chyba. Dobra, Saint Louis trzeba też podpiąć, bo pieniądze dają. O, Grand Rapids. Wygrywa w sondażach, proszę bardzo. E, możemy coś tutaj, instrukcje, zgodność poczty. Albo tutaj. Nie będzie to. Ekrany ochronne, o. Ekrany ochronne, proszę bardzo, ktoś to kiedyś, ktoś to kiedyś wymyślił, przepraszam. Ktoś już kiedyś wymyślił ekrany ochronne. Nie wiem, czy potrzebują mleka. Mam nadzieję, że nie. Zobaczmy, czy to zadziała na tej tutaj stacji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. Nie działa. To jest drewno. To jest drzewo. Okej. To nie tu muszę to przyjechać tym. Skąd ja... Muszę tartak zbudować zatem gdzieś. No. To jest tutaj do pomyślenia. Ale dobra, moi drodzy, w tym odcinku to było tyle. Dzięki. Widzimy się w kolejnych materiałach. Pa.